Witam, z tej strony Mewan i zapraszam do obejrzenia ogólnego poradnika do gry Lost Ark, w którym postaram się przybliżyć, co robić po wbiciu 50 levela, czym są aktywności dzienne, które musicie wykonywać, aby progresować waszą postać, jak wykorzystywać przedmioty wypadające wam ze wspomnianych aktywności oraz jak ulepszać wasz ekwipunek, żebyście stale rośli w sile. Także zapraszam. Zalogowaliście się do gry, wykonując misję kampanii dobiliście ten 50 level, no i co teraz? No tak naprawdę nie możecie jeszcze zacząć endgame'owych aktywności, ponieważ to nie koniec waszej podróży z tymi misjami. Po wbiciu 50 levela zostaniecie wysłani na kontynent, mianowicie Ardhain, tam jest miasto maszyn Stern, w którym będziecie musieli wykonywać jeszcze kilka misji, zanim popchnie was dalej. Wtedy pokierują was do miasta Vern, w którym właśnie wspomniane aktywności będziecie mogli zacząć wykonywać. Na wstępie zaczniemy od absolutnej podstawy po waszym zalogowaniu się do gry, a mianowicie odhaczeniu wykonywania Chaos Dungeonów. Jest to instancja położona w zamku Vern i możecie ją wykonywać dwa razy dziennie, aby otrzymać te właśnie dzienne nagrody. Z każdym kolejnym wykonaniem będziecie dostawać już znikome ilości tych kamieni, jakim są Destruction Stone'y, Guardian Stone'y, Harmony Lapstone'y oraz Harmony Shardy. Wtedy będziecie dostawać jedynie Disorder Crystale i Perception Shardy, o których powiem później. Po wbiciu 50 levela i odblokowaniu sobie możliwości robienia tych Chaos Dungeonów, robicie je, preferowałbym sami, nie ma sensu tutaj matchmakingu czy znajdowania party, szczególnie że teraz są problemy z serwerami i jest niezwykle trudno, żeby wrzuciło was z waszym party do tego Chaos Dungeonu, a jest on niezwykle łatwy w wykonaniu, także proponowałbym robić je solo. Potrzebne wam będą spele AOE, które biją obszarowo, bo jest tam po prostu dużo słabych potworów, dlatego pójdzie wam szybciej, jeżeli będziecie mieli jakieś czary AOE. Wykonując je dwa razy dziennie, musicie odblokować sobie cały set, który będziecie mieli właśnie dla waszej klasy tutaj przypisany. Po wykonaniu wszystkich dziennych misji nie uda wam się wydropić całego ekwipunku, który macie przypisany do swojej klasy, nie ma się co martwić. Jeżeli skończycie dzienne i zaczniecie kontynuować kampanię, w której z misji otrzymacie skrzynkę, w której będą wszystkie te itemy, także nie będziecie stratni, nawet jeśli w jeden dzień nie uda wam się wydropić całego ekwipunku. Dungeon wybieramy adekwatnie do mocy swojego gearu, czyli zaczynamy od oczywiście tieru pierwszego, gdzie potrzebujemy 250 gear score'a, żeby do niego wejść. Takie opisane nagrody możemy wylotować, wykonując właśnie te dzienne aktywności. No i adekwatnie ze zwiększaniem się waszej mocy wykonujecie coraz lepsze, coraz lepsze i dropicie coraz to lepsze itemki. Z Chaos Dungeony będziecie musieli pokonać 3 piętra. Na pierwszym piętrze po prostu zaleje was fala małych potworków.
Na drugiej i na trzeciej dołączą do nich bossowie, których trzeba będzie pokonać. Pamiętajcie, aby pokonać wszystkie jednostki zaznaczone na minimapie, zanim przejdziecie dalej, żeby nie ominęły was żadne nagrody, które mogą z nich wypaść. Jest możliwość też, że pojawi się czwarte piętro między drugim a trzecim, ale jest to piętro bonusowe, tam nie musicie z nikim walczyć, po prostu pojawi się boss, który wyrzuci dla was dodatkowe nagrody. Dzieje się to rzadko, ale zdarza się. Według mnie najlepszym sposobem na wyczyszczenie floru jest po prostu bieganie w kółko, żeby wszystkie potwory zebrały się w jednym miejscu. Kiedy to nastąpi, jednym czarem AOE po prostu czyścimy całe piętro i czekamy, aż kolejne potwory się pojawią. Jak można zauważyć na filmiku, właśnie zabiłem głównego bossa piętra, pojawił się portal, dzięki któremu mogę przejść na wyższy floor, jednak nie zabiłem jednego z mini-bossów. Pamiętajcie o tym, żeby sprawdzać minimapę, czy wszystkie mini-bossy i potworki zostały zabite, gdyż możecie stracić cenne nagrody, które z nich wypadają. Jeśli Chaos Dungeony zostały przez nas zrobione już dwukrotnie tego dnia, a chcielibyśmy na przykład pobawić się jeszcze trochę i zrobić go po raz trzeci, wtedy, tak jak mówiłem wcześniej, otrzymamy Disorder Crystale oraz Perception Shardy. Co z nimi można zrobić? Proste, musicie po prostu udać się trochę niżej do NPC-ka, który się nazywa Jeneka. U niej możecie sobie wymienić wspomniane właśnie shardy i krystale na nagrody, akurat które będziecie potrzebować, czy to Destruction Stone, czy Guardian Stone, tutaj macie do wyboru. Kolejną instancją, którą musicie koniecznie brać pod uwagę, są Guardian Raidy. Guardian Raidy znajdują się również w Vern, niedaleko Chaos Dungeonów. Tutaj jednak proponowałbym robić je w grupach, gdyż są o wiele trudniejsze niż Chaos Dungeony. Polegają na tym, że również dwa razy dziennie możecie wejść sobie tutaj, aby odebrać nagrody po pokonaniu bossa. Zaczniecie od Unreala i będziecie stopniowo, ze zwiększeniem swojego ekwipunku, pokonywać to kolejne bossy. Z każdego bossa wypadają również nagrody takie jak Destroying Stone'y i Guardian Stone'y. Będą one niezwykle potrzebne, aby później wasz ekwipunek został ulepszony. Przed przystąpieniem do wykonywania Guardian Raidów, czy ze znajomymi, czy z osobami w ogóle losowymi, proponowałbym zaopatrzyć się we flary. Flary są niezwykle przydatne, gdyż na początku rajdu możecie je wystrzelić, aby od razu na minimapie pokazał wam się miejsce, czyli lokalizacja, gdzie aktualnie jest boss. Nie będziecie musieli go szukać. Wtedy zaoszczędzicie jakieś dobre 30 sekund, żeby go tam znaleźć. Macie jedynie 20 minut, żeby zabić tego bossa, także nawet takie pół minuty będzie niezwykle przydatne. Zaczynając, nie ma co żałować. Oczywiście tutaj, jak widać, bossa nie ma na mapie. Strzelając flarą, boss się ujawnia, wiadomo gdzie iść od razu. Zaoszczędzimy tym masę czasu, nie trzeba go szukać po całej lokacji, tylko można od razu skierować się w jego stronę. Podczas walki nie widać paska życia bossa, także musicie walczyć do skutku. Z tym, że podczas walki, kiedy zbijecie mu określoną ilość HP, boss teleportuje się albo w inny sposób po prostu ucieknie od was, będziecie musieli szukać go powtórnie.
Nieco powyżej macie Abyssal Dungeony, które można wykonywać raz w tygodniu. Są one umiejscowione po prawej stronie od Chaos Dungeonów. Można je zrobić, tak jak mówiłem, raz w tygodniu. Tutaj trzeba mieć 340 gear score'a, żeby na te wstępne, początkowe dungeony wchodzić. Kolejnymi są od 460 i tak wzwyż 840. Nagrody również są ukazane z prawej strony, jakie można zdobyć. Można tutaj wchodzić raz tygodniowo, także koniecznie trzeba pamiętać, żeby to wykonywać, gdyż nagrody są niezwykle wartościowe. Można tutaj dostać legendarne karty, książki do umiejętności, a także biżuterię wyższego tieru. Są one tutaj przeznaczone dla osób w grupie, samemu ciężko będzie je zrobić. Jeśli chodzi o same dungeony, to jest długi temat na osobny film, tutaj każdy boss ma swoją mechanikę. Jeśli nie robiłeś ich nigdy, lepiej upewnić się przed wejściem, z jakim bossem będziesz walczył i jakie ma mechaniki, gdyż możesz się nieźle natrudzić, na przykład na Nekromancerze. Drugi boss ma... Przy każdej śmierci pojawiają się orby, trzeba klikać je w odpowiednich kolejnościach. Jest to niezwykle trudne i można wiele czasu zmarnować, robiąc go, nie wiedząc, jak wygląda ta mechanika. Po zdobyciu jak największej ilości Guardian Stone'ów, Destruction Stone'ów oraz Harmony Lapstone'ów udajemy się nieco niżej, w miejsce oznaczone młoteczkiem, gdzie będziemy ulepszać nasz ekwipunek. Musimy wejść tutaj, wybrać ekwipunek, który chcemy ulepszyć. Oczywiście patrzymy, żeby quality przedmiotu było jak najwyższe. Na początku musimy ulepszyć je za pomocą tych zielonych kamieni Harmony Stones'ów. Kosztuje to trochę silvera, także dużo się nie wykosztujemy. Kiedy przedmiot jest ulepszony już na 100%, możemy go wtedy za pomocą kamieni ulepszyć. Do ulepszenia broni potrzebne są Destruction Stone'y oraz Harmony Lapstone'y, natomiast do ulepszenia jakiegokolwiek części ekwipunku będą nam potrzebne Guardian Stone'y. Kiedy chcemy podbić nasz gear, musimy kliknąć w transfer. Wtedy wybieramy przedmiot, który chcielibyśmy podbić wyżej. Jak widzicie, te spodnie na plus 0 mają quality na poziomie 71, moje stare spodnie 58, czyli wydropiłem sobie lepsze, chciałbym je zamienić. Jak to teraz zrobić? Spodnie wkładamy na plus 0, wybieramy tutaj w zakładce te, które nosiliśmy wcześniej na plus 6. Płacimy niewielką ilość silvera i kiedy to zrobimy, stare spodnie zostaną zniszczone, nowe o quality wyższym zostaną ulepszone do poziomu 6, czyli do tego, które mieliśmy na ekwipunku wcześniej. I to tyle. Możemy je zakładać i cieszyć się lepszym ekwipunkiem. Jeśli macie jakiś niepotrzebny ekwipunek, który wylotowaliście właśnie z wspomnianych lokacji, a brakuje wam na przykład Destruction Stone'ów czy Guardian Stone'ów, możecie je śmiało rozebrać na części pierwsze. Zawsze jest to trochę więcej Kamieni do ulepszania przedmiotów. Jeśli podbiłeś już swój gear score, nie wiesz, co mógłbyś robić, zrobiłeś już wszystkie dzienne Chaos Dungeony, Guardian Raidy, Abyssale już na ten tydzień też zaliczyłeś, możesz udać się nieco po lewo, tutaj masz wieżę. Od poziomu 302 gear score'a można zacząć ją robić. Adekwatnie do twojego poziomu ekwipunku zwiększa się ilość floorów, na które możesz wejść. Robiąc dany floor, otrzymujesz nagrody podane z lewej strony i próbujesz wspiąć się jak najwyżej. Jest to aktywność, którą można odkładać w czasie, nie trzeba jej robić od razu, nigdzie nie ucieknie, ale jak już masz zrobione wszystko, nie chce ci się robić na przykład misji kampanii, ale coś byś jeszcze porobił, to proponuję ci udać się właśnie na wieżę i sobie ją odhaczyć. Jeśli dotrwałeś do końca tego poradnika, wielkie dzięki. Zostaw coś po sobie pod filmem, to będę wiedział, czy robić więcej kontentu na temat Lost Arka w przyszłości. A na tą chwilę się żegnam, więc cześć wszystkim.